Czy sprzedajesz narty, snowboardy, odzież zimową oraz akcesoria dla miłośników sportów zimowych? Jeśli tak, to mam świetną wiadomość, bo Allegro uruchomiło właśnie promocję, która poprawi Twoją marżę i przyciągnie więcej kupujących. Od 8 grudnia 2025 do 28 lutego 2026 roku w kategorii sporty zimowe obowiązuje maksymalna stawka prowizji. Oznacza to, że niezależnie czy sprzedajesz produkt za kilkaset czy kilka tysięcy złotych, zawsze zapłacisz nie więcej niż 140 zł netto prowizji od sprzedaży. To ogromna różnica, zwłaszcza w przypadku droższego asortymentu, gdzie prowizja potrafi obciążyć mocno budżet. Jak wziąć udział? Wystarczy, że masz konto firmowe i w czasie trwania promocji wystawisz swoje oferty w odpowiednich kategoriach. Nie ma żadnych dodatkowych zgłoszeń, formularzy czy skomplikowanych zasad. Po prostu dodajesz swój produkt, a niższa prowizja zostaje naliczona automatycznie. To naprawdę dobry moment, żeby pokazać pełen asortyment zimowy. Sezon zimowy to okres, w którym klienci szukają kompletnego wyposażenia, a ta promocja pozwala Ci sprzedawać więcej, płacąc przy tym mniej. Dlatego wystaw oferty, skorzystaj z promocji i przygotuj się na naprawdę intensywną zimową sprzedaż.